Mano, zobaczcie, co do mnie przyjechało na testy. KYMCO mxu 550. Mały, zwinny, podobno półroboczy. Będziemy testować, zobaczymy. Kymco rozładowane, 550. Niestety wersja bez wspomagania, także będzie się trzeba trochę pomęczyć. Tydzień testów. Będę miał coś więcej za parę dni do powiedzenia. W sumie już dzisiaj zaczynam. Jest sobota po południu. I będę nagrywał pierwsze wrażenia z jazdy i na końcu obszerny filmik, cały test. Zobaczymy, co da się tutaj zrobić.